Witajcie, zapraszam na horoskop dla raka o miłości. Na sierpień. Zobaczymy, co w tej miłości, w tym najbliższym czasie, co te karty chcą Ci pokazać. Pamiętamy, no, nie dla wszystkich, bierzemy tylko to, co wiemy, czujemy, że jest dla nas. Niczego na siłę nie robimy, żeby się nie krzywdzić. To wszystko jest w tobie, to ma wychodzić z ciebie, ty czujesz coś albo nie czujesz. A to, co czujesz, to będzie właśnie twoje, to jest dla ciebie. Także dystans do tego poproszę i w ten sposób. No ale pewnie wy to wszystko wiecie, bo to nie będzie dla wszystkich, wiadomo. Nie może tak być. Co to za walki, co to za sprzeczki, co to za napięcie. Bardzo szaro, bardzo ciężko. Tu jest taki czas, no, takiej walki. Albo wy walczycie sami z sobą, albo z życiem, z jakąś osobą, z jakąś, no, sytuacją. Tu jest tak, no, smutno tu jest i takie czuć zmęczenie tematem. No bo co, bo to się ciągnie skądś, ciągnie się cały czas jakiś taki trudny etap w życiu. A jeśli się nie ciągnie, to tutaj może pojawić się taki odgrzewany kotlet jakiegoś problemu, sytuacji z kimś, z osobą, bo tu jest tak, no zimny król jest, no. I tutaj problemy są wokół niego, związane z nim, jest takie zaciskanie pięści. Król w ogóle tak sobie stoi z zaciśniętymi zębami. On jest taki oporny, taki tutaj jest, nie wiem, taki jakiś... Wszystko go jakoś drażni, wszyscy go tutaj jakoś, on by chciał tak na siłę zaprowadzić jakieś swoje rządy, swój porządek i takie, tu jest taka energia mocnego narzucania przez niego jakiegoś toru życiowego. I to w tym wszystkim podszyte jest w tle takim smutkiem, jakby, ja nie wiem, tu jest coś karmicznego, coś do kogoś powraca, coś jest, coś jakby takie tchnienia tutaj słychać, takie oddechy, takie gdzieś coś żyje i to jakby cały czas jest spowite w jakimś takim chaosie, ale to jest chaos mentalny człowieka w głowie, jakby walczę z pewną sytuacją, walczę z osobą, w ogóle tu jest takie wlepianie gdzieś oczu, tu jest jakiś głód, król jest głodny.
Król się czemuś, komuś bardzo przygląda, nie może spuszczać tak oczu z tej osoby, chociaż tak naprawdę to on chyba wcale by nie chciał tam patrzeć, nie chce tego jakby robić, ale <clears throat> no to się zadziewa samo, no tak leci mu tam umysł po prostu gdzieś do jakiejś sytuacji, w ogóle ma bałagan w głowie, ma konflikt, ma problem, z czymś się zmierza. No, taki czas solidnego zakasania rękawów i takiej przewalania jakiegoś tematu. To jest przewalanie tematu miłosnego, bo albo w tym królu jest miłość, z którą on walczy, bo tu jest taki upór, taka kontra, takie no za wszelką cenę wszystkich mieczy zużyje, znaczy użyje, nawet może je zużyje, ale po prostu tak chce odciąć się od czegoś, wypchnąć coś, przetrawić, przełknąć, jakby przemielić przez siebie, ale w nim jest dusza romantyka. Tu jest ktoś, kto ma takie wielkie serce miłosne, romantyczne, schowane pod tą zimną zbroją, bo on się cały tak tutaj już obudował, zabezpieczył, ozłocił się tak, żeby... No i mówi tak, teraz to ja się czuję pewnie, teraz to już mnie nie powali nic, żadna miłość, nic mnie w życiu nie ruszy. Ale to nie jest tak. Król ma nieodrobioną lekcję miłości. I cały czas te energie, one tutaj trwają, przychodzą, one się kręcą. No taki wiaterek tutaj karmiczny wieje prosto królowi w oczy, tutaj szumi. No i tak, król gdzieś patrzy, o czymś myśli, ktoś gdzieś na króla patrzy, no bo co? Bo nie wiemy wszystkiego, chcielibyśmy coś wiedzieć więcej o sobie. Tu jest potrzeba informacji, w ogóle tu są jakieś potrzeby niezaspokojone i ja w sobie sam nie mam spokoju. Ciężki miesiąc do przetrawienia grubego tematu miłosnego, ale też niektóre panie to mogą, no tutaj może być więcej niż jeden pan i też sytuacja może być takiego napięcia w sobie, albo rywalizacji, albo dylematu, co z tym wszystkim zrobić, co ja mam po prostu zrobić, bo mogę mieć dwie opcje, dwóch panów tutaj do wyboru, ale to nie jest taki prosty, oczywisty wybór, że ja sobie wybiorę, ho i mi pyknie, tylko z tym jest związany no, wysiłek, to są jakieś sytuacje, które dotyczą otoczenia, całej sytuacji życiowej innych osób i w ogóle tu jest taki nawał samych, wiadomo, napięć, więc co? No ale co, król Król, czy to król może jest i rycerz jest, ale chodzi o to, że tutaj ktoś chce się przebić ze swoją miłością, tak jakby po tym całym konflikcie, po tym, że ja nie wiem, tu jest też jakaś łączność przez sny. Jest takie, no to takie połączenie energetyczne dwóch dusz i mnie tak budzi w środku nocy, bo ktoś robi ze mną jakiś kontakt, jakiś przekaz i ja już jestem od tego wszystkiego jakby zmęczony i cały czas to jest ucieczka króla od nieprzerobionej lekcji miłości karmicznej. A tu go wzywa, proszę bardzo, znowu jakaś sytuacja, znowu jakaś energia, aniołeczki tutaj mu trąbią za uszami. Nie odrobiłeś, nie zrobiłeś, nie zakończyłeś tego z miłością, nie zakończyłeś tego ze spełnieniem. I to ja, twoja karma, ja tutaj jestem i ja ci przypominam, że idziesz dalej ze mną przez życie. I dlatego król sobie postanowił to wdzianko takie pancerne założyć, żeby walczyć z tą właśnie z tą sytuacją, która ciągle mu tutaj doskwiera. Uwaga na dużą ilość smutków, przemyśleń, bo tu się jakiś taki cykl powraca, zatacza i jakby wszyscy są napięci, wszyscy podminowani. A tu proszę, nagle na powierzchnię wypływa rycerz miłości i on, ta miłość tutaj, czy to jest nowy rycerz, czy to jest w tym królu ta miłość, to ona chce całą tą sytuację roztopić, nadać jej taki no zupełnie inny ton, bo miłość jest w sercu, ale ta miłość próbuje być taka zagłuszana, taka tłamszona, taka chowana i te wszystkie sztylety, i te wszystkie stroje pancerne, i te pięści zaciśnięte, całe to napięcie, wszystko tak okłada tą miłość. A ta miłość jest i ona sobie siedzi cichutko tam głęboko w tym kielichu, w tym oceanie. I choć ją tutaj tłuką i jakby przeganiają, mówią, rozum mówi, rządzi, król rządzi, miecze tylko świstają nad głowami, to ta miłość po prostu jest, bo jej się nie da tak załatwić mieczem ani żadną zbroją. I ona o sobie przypomina, ja jestem miłością w wielkim konflikcie, którą ty, królu, czujesz, którą ty masz w sobie i nie możesz mnie potraktować mieczem, bo to mnie nie zabije. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.